Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Proszę usiąść. Proszę panią dyrektor Różę Banasik-Zarańską o powitanie gości.
Szanowni Państwo, mam wielki zaszczyt powitać Państwa w Ośrodku Szkolno-Wychowawczym w Uśnicach w szczególnej, historycznej dla nas wszystkich chwili. To dzisiaj nasza placówka otrzyma imię patronki, którą zostanie nasza droga zmarła nie tak dawno pani dyrektor Krystyna Jankowska. Witam Państwa w miejscu szczególnym, ośrodku na końcu świata, gdzie dzięki staraniom ludzi dobrej woli powstała i funkcjonuje placówka kształcąca i wychowująca dzieci i młodzież z niepełnosprawnością intelektualną. Obecność wszystkich Państwa w tym dniu ma dla całej naszej lokalnej społeczności niezwykłe znaczenie. Pragnę serdecznie powitać w Uśnicach naszych znamienitych gości. Witam gorąco pana Leszka Czarnobaja, senatora Rzeczypospolitej. Witam panią Gabrielę Alberti, pomorskiego kuratora oświaty. Witam gorąco pana Jerzego Ochotnego, emerytowanego pomorskiego kuratora oświaty. Witam pana Stanisława Sumowskiego, dyrektora delegatury Pomorskiego Kuratorium Oświaty w Tczewie.
Bardzo ciepło witam przybyłą licznie na dzisiejszą uroczystość rodzinę patronki w osobach państwa, pani Haliny Jankowskiej, pani Wandy Jankowskiej, pani Bogumiły Jankowskiej, pani Reginy Jankowskiej, pani Anny Zet, pana Marka Jankowskiego, pana Jacka Jankowskiego, pani Barbary Jankowskiej, pani Izabeli Baranowicz, pana Czesława Jankowskiego. Witam Państwa bardzo gorąco. Również bardzo serdecznie witam naszych znamienitych gości, pana Roberta Nixona z Wielkiej Brytanii, dyrektora Narodowego Programu The Gateway Award. Robert, welcome to Poland, to Uśnice. Witam panią Małgorzatę Strzałkowską, dyrektora do spraw sportu Stowarzyszenia Olimpiady Specjalne Polska. Bardzo gorąco witam nasze władze, pana Wojciecha Cymerysa, starostę powiatu sztumskiego. Witam serdecznie panią Jolantę Szewczun, przewodniczącą Rady Powiatu Sztumskiego. Witam gorąco wszystkich obecnych tu radnych Rady Powiatu Sztumskiego. Dziękuję, że jesteście Państwo z nami. Witam gorąco pana Leszka Tabora, burmistrza miasta i gminy Sztum. Witam pana Waldemara Fieryk, wiceprzewodniczącego Rady Miasta i Gminy w Sztumie. Bardzo gorąco witam pozostałych radnych powiatu sztumskiego. Dzień dobry Państwu. Równie gorąco witam obecnych wójtów i burmistrzów gmin powiatu sztumskiego. Witam panią kierownik PCPR w Sztumie. Bardzo mi miło, pani Ewelina Łągowska. Witam serdecznie występującą w imieniu pani dyrektor, panią Ewę Kozłowską, Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Sztumie. Bardzo gorąco witam wszystkich tak licznie przybyłych dyrektorów szkół i placówek powiatu sztumskiego, jak również dyrektora poradni psychologiczno-pedagogicznej w Sztumie.
Bardzo cenimy sobie obecność wielu przyjaciół pani Krystyny Jankowskiej. Witam w tym miejscu pana profesora Jerzego Kozłowskiego. Na pańskie ręce składam powitanie dla całego licznego grona przyjaciół. Bardzo, bardzo gorąco witam nauczycieli, związkowców, kolegów, koleżanki, pani dyrektor. Witam serdecznie. Bardzo ciepło witam również wszystkich nauczycieli i pracowników ośrodka w Uśnicach, zarówno obecnych, jak i emerytowanych. Oraz tych, dla których jesteśmy tu na co dzień. Witam wychowanków i rodziców wychowanków naszego ośrodka. Szanowni Państwo, pragnę podziękować za tak liczne przybycie na dzisiejszą uroczystość. Osoba naszej patronki, pomimo swojej skromności, zasłużyła na przyjaźń i pamięć ludzi, którzy mieli okazję spotkać ją na drodze życia. Dziękuję Państwu za pamięć i życzę nam wszystkim wyjątkowego dnia zadumy i radości. Witam w ośrodku kształcącym i wychowującym do życia przez życie.
Dziękuję bardzo Pani Kurator, Panie Starosto, Panie Burmistrzu, Pani Dyrektor. Szanowni Państwo, ja po raz pierwszy jestem tu w Uśnicach. Powiem krótko, może to jest na końcu świata, ale to jest piękny kawałek ziemi, a szczególnie piękne jest to, co Państwo robicie i myślę, że trzeba mieć wielkie serce, żeby wykonywać taką misję, bo to nie jest zwykła praca, sami Państwo wiecie, to jest misja. Dlatego bardzo serdecznie dziękuję i gratuluję tego wszystkiego, co robicie dla osób tak potrzebujących Waszej pomocy. Jednocześnie chciałbym powiedzieć to, co macie Państwo w ulotce, że kiedy śmieje się dziecko, śmieje się cały świat i to jest piękne przesłanie, a ze swojej strony również gratuluję tego, co jest bardzo ważne, że Państwo szanujecie i upamiętniacie historię, bo naród, który nie szanuje historii, to ginie, a w ogóle przeszłość jest tym, co otwiera nam przyszłość. I dlatego bardzo serdecznie gratuluję tego pięknego święta, tej decyzji i myślę, że osoba patronki w pełni zasłużyła na to, co dzisiaj się stanie, że zostanie patronką tego ośrodka. Pani dyrektor, jeszcze raz gratuluję. Tą skromną wiązanką chciałbym podziękować za to wszystko, co robicie dla osób potrzebujących i życzyć wszystkiego, wszystkiego dobrego. Cieszę się, że zostałem zaproszony i dziękuję za zaproszenie.
Panie senatorze, panie starosto, szanowni goście, pani dyrektor. Serdecznie dziękuję za zaproszenie w imieniu Pomorskiego Kuratora Oświaty pani Elżbiety Waświanko. Na pani ręce złożę oczywiście gratulacje. Cieszy mnie ogromnie, że placówka przyjmuje imię osoby, która tak wiele dla niej zrobiła. Pani Katarzyna Jankowska, Krystyna, przepraszam, Jankowska 35 lat pracy poświęciła dzieciom i młodzieży i myślę, że to jest szczególne święto dla całej Państwa społeczności, a szczególnie dla rodziny i tak jak pani dyrektor się wyraziła, przyjaciół. Przyłączam się do życzeń pana senatora, życzę dalszych sukcesów w pełnieniu tej bardzo pięknej i ważnej misji, jaką jest uczenie życia tak naprawdę osób niepełnosprawnych. Dziękuję serdecznie i gratuluję.
Ja wiem, że Ty wszystko możesz. Wierzę w Twą moc i gest. Jak wierzy żołnierz zabity, że w siódmym niebie jest. Jak zmysł każdy chłonie z wiarą Twój ledwie słyszalny głos. Jak wszyscy wierzymy w Ciebie, nie wiedząc, co niesie los. Panie, zielonooki mój, o Boże jedyny spraw, dopóki ziemia toczy się, zdumiona obrotem spraw, dopóki czasu i prochu wziąć jeszcze wystarcza jej, dajże nam wszystkim po trochu i mnie w opiece swej miej. Dajże nam wszystkim po trochu i mnie w opiece swej miej.
Szanowni Państwo, kontynuując naszą ceremonię, postanowiliśmy uczcić Krystynę Jankowską pamiątkową tablicą umieszczoną na kamieniu, tak abyśmy mogli dobrego człowieka, ponieważ wielkich ludzi można spotkać wszędzie. My naszego wielkiego człowieka spotkaliśmy w środku lasu, na końcu świata. Chcemy, aby to, co zostało tu stworzone, to, co Krystyna stworzyła, ocalić od zapomnienia. Bardzo proszę o dokonanie przecięcia wstęgi przedstawicielkę rodziny, pani Halinę. Prosimy Cię, Halinko, wspólnie z panem senatorem, panią kurator. Każdy z Państwa ma swoją cegiełkę. Każdy z nas będzie inaczej wspominał dyrekcję. Ale dopóki pamiętamy, to miejsce pomoże nam ocalić piękną rzecz od zapomnienia. Bardzo proszę.
Ja bym może chciała powiedzieć parę słów w imieniu swojej rodziny. To dziękuję bardzo w imieniu swoim i swojego rodzeństwa za to, że wszyscy dzisiaj tak uhonorowali pamięć o mojej siostrze. Krystyna była Skromną osobą, ale dzisiaj na pewno gdzieś tam z góry patrzy i na pewno się uśmiecha i cieszy. To ona nas nauczyła patrzeć inaczej na człowieka, obojętnie jaki był. Czy bogaty, czy biedny, czy kaleki, czy normalny. Ona nauczyła nas szanować ich i kochać. I ona była moją ostoją. I byłam zawsze z niej dumna i jestem i będę. I dziękuję. Chciałabym jeszcze podziękować za tą całą inicjatywę obecnej pani dyrektor, pani Róży Zarańskiej. Jestem też dumna z pani, że nie zapomniała pani o niej, bo ona w panią też wierzyła. W ostatnich tygodniach to mówiła, że ja odchodzę na emeryturę, chociaż wiedziała, że odchodzi na wieczną emeryturę i mówiła, że wierzy, że po mnie będzie Różanka. Pani Różo, życzę Pani wszystkiego dobrego, tylko nie zatraci się Pani w tej pracy tak jak ona. Niech Pani kocha te dzieci wszystkich, ale nie zatraci się Pani w tej pracy. Naprawdę, skromną rzecz. Naśladek to było jej dziecko.
Dziękuję za piękne słowa.
Ja też bardzo dziękuję, bardzo wszystkim.
Dziękuję.
Jestem naprawdę szczęśliwa, że tak ją uhonorowali.
Dziękuję. Mogę tylko powiedzieć. Dziękujemy.
Ja też.
Proszę księdza, bardzo byśmy prosili o poświęcenie pamiątkowego kamienia trafienia.
Pan z wami i z duchem Twoim. Prosimy Cię, Boże, pobłogosław. Pobłogosław i zostaw w naszej pamięci postać tejże osoby, która wielkim swoim powołaniem dała nam przykład, jak można i należy realizować się w życiu. Powołanie, czyli znalezienie swojej drogi w życiu, iść bez kompromisu, a przede wszystkim człowiekowi służyć, a nie żeby jemu służono. Zmówmy za jej duszę, bo jest miesiąc listopad, kiedy wspominamy naszych krewnych, przyjaciół, znajomych, rodziców w modlitwach naszych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między Błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci. Wieczny odpoczynek racz dać Panie. Wieczny odpoczynek racz dać Panie. Wieczny odpoczynek racz dać Panie. Niech odpoczywa w pokoju wiecznym.
Zapraszamy Państwa serdecznie do gościnnej kawiarenki, a potem na salę, na kontynuację naszej ceremonii. Prosimy, zapraszamy.
Podsumowania i zakończenia. Ale zanim to nastąpi, chciałabym Państwa poinformować, że w zeszłym miesiącu zebrała się kapituła i wyróżniła przyjaciół naszego ośrodka. Są to przyjaciele naszej pani dyrektor. Ośrodka jej nazwanego już dziś jej imieniem. I ja zawsze proszę o pomoc i dziś proszę o pomoc naszą panią dyrektor, Różę Banasik-Zarańską, o wymienienie osób, które wyróżniliśmy za bezinteresowną pomoc opartą na przyjacielskich relacjach, współpracy oraz wspierania działań na rzecz osób niepełnosprawnych.
Szanowni Państwo, Wasza obecność tutaj świadczy o tym, że nasi wychowankowie, nasz ośrodek mają bardzo wielu przyjaciół. Zdarzyło nam się trafić do magicznego miejsca, gdzie praca jest wyzwaniem. My te wyzwania lubimy i jesteśmy wszyscy tutaj. Okazuje się, że ten koniec świata to jest nasze miejsce na ziemi. Bardzo się cieszę, że wszyscy Państwo tak licznie przybyli. Jak wiecie, bez wsparcia Waszego, bez wsparcia przyjaznego nie będzie dobrego funkcjonowania placówki, która jest nierozerwalnie osadzona w społeczności lokalnej. Państwo pozwolą, że w tym momencie podziękujemy osobom, które szczególnie w czasach działania ośrodka pod przywództwem Krystyny Jankowskiej udzieliły bardzo dużego wsparcia. Państwo wszyscy jesteście naszymi wielkimi przyjaciółmi i tak niech zostanie. Chcielibyśmy teraz podziękować grupie osób, która decyzją kapituły otrzyma tytuł Przyjaciela Ośrodka. Bardzo proszę osoby, które wyczytam, o przybycie tu do mnie. Stanisław Sumowski, Wojciech Cymerys, Halina Jankowska, Leszek Tabor, Joanna Jachim-Poleszak, Barbara Małyska, Witold Zapolski-Downar, Bożena i Sławomir Trębacz. Proszę przedstawiciela firmy Somak, firmy Phobos Invest, Stowarzyszenie Olimpiady Specjalne Polska, Ewelina Łęgowska oraz pan Robert Nixon. Bardzo proszę Państwa. Bez przyjaźni nie ma rozwoju. Jeszcze raz bardzo, bardzo Wam dziękuję.
Pani Różo, bardzo dziękuję i jestem zaszczycona. Nigdy nie myślałam, że w jakimś roku w tym momencie mówię, to
Stanisław Wielki przyjaciel. Wojciech Cynarowski. Dziękuję. Thank you very much. I hope you will help us more. Basia Majewska, Basiu, dziękujemy Ci za wspaniałe działania. Stowarzyszenie Olimpiady Specjalne Polska. Dziękujemy. Po prostu dziękujemy. Bożena i Sławomir Gębaczowie. Pani Bożeno, Pani Sławomir. Dziękujemy. Po prostu dziękujemy. Firma Kobowski. Dziękuję. Dziękuję serdecznie. Bardzo proszę i jednocześnie bardzo proszę. Dziękuję. Dziękuję. Pani Ewelina. Nasza Sara.
Moi drodzy, wszyscy jesteście naszymi przyjaciółmi. Ja powiem tyle. Dziękujemy za to, co było dotychczas i prosimy o dalsze wsparcie. Dziękuję pięknie. Dziękuję wszystkim przyjaciołom. Moi drodzy, z takimi przyjaciółmi jak wy, po prostu chce się pracować, chce się rozwijać. Dziękuję wam pięknie.